I ruszyły. Ładnie przyjął start Arnar, Al Narciso i on jest na prowadzeniu. Al Narciso, druga Baletka, na trzecim miejscu Delikt, na czwartej pozycji Ponderosa, później w odstępie piąta Brodia i w jeszcze większym odstępie szósta Ediana. Utrzymuje prowadzenie El Narciso, a za nim galopują Delikt, Baletka oraz Ponderosa. tysiąc sześćset metrów do celownika. Al Narciso utrzymuje prowadzenie. Za nim Delikt, Baletka, Ponderosa, Ediana i Brodia. Wciąż Al Narciso dyktuje tempo gonitwy, tuż za nim Delikt oraz Baletka, na czwartej pozycji Ponderosa, na piątym miejscu Ediana i na szóstej Brodia. dziewięćset metrów do celownika. Mocno wysyłany Al Narciso utrzymuje prowadzenie. Tuż za nim lekko Delikt i lekko Baletka. Później odstęp, Ponderosa i pozostałe dwie janowskie klacze. I za moment wyjście na prostą finiszową. Dzielnie walczy Al Narciso i on wyprowadzi na prostą. Al Narciso słabnie, wyprzedzają go Baletka oraz Delikt. Delikt, Baletka, Delikt, Baletka. Delikt wysuwa się na prowadzenie, Baletka próbuje go atakować z drugiej strony. trzysta metrów do celownika. Delikt, Baletka, Delikt, Baletka. Ta para ma sporą przewagę. Delikt, Baletka. Delikt, Delikt ma przewagę. Delikt. I Delikt wygrywa gonitwę, na drugim miejscu Baletka, na trzeciej pozycji Ediana.